Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko na tym odcineczku. E, kochani, mm, tak naprawdę to nagrywam ten odcinek, żeby mm, podzielić się z Wami e, tym, co się wydarzyło wczoraj na moim kanale, e, na premierze Klub Milionerów. E, trafiło się kilka e, takich negatywnych komentarzy, hejtów. E, powiem Wam, że przejęłam się trochę tym, e, bardzo mi się przykro zrobiło. E, dla tych, którzy lubią negatywnie komentować kanały, powiem Wam, że to jest dla nas zabawa. My, bawiąc się w drapywanie zdrapek i nagrywanie filmików, wiemy, co robimy. Robimy to z rozsądkiem, a nie z przegraniem nie wiadomo jakiej fortuny, bo nikt nie kupuje całej paczki zdrapek po to, żeby wybrać wygrane i puścić je na kanał i żeby film był fajny. Także, kochani, jeżeli macie pisać takie jakieś niefajne komentarze, bo nie powiem brzydko głupie, zastanówcie się nad tym. To jest, no, no to nie jest fajne, tak, bo mm, staram się odpisać na ten komentarz najgrzeczniej jak potrafię, a potrafię napisać też bardzo ordynarnie, także staram się nie robić tego i przyjmuję to ze spokojem. Także dla osoby, która twierdzi, że bym się ogarnęła, bo niedługo nie będę miała gdzie mieszkać, to jesteś w wielkim błędzie, bo mam gdzie mieszkać, stać mnie na to, żeby kupować drapki i grać. Także nie przejmuj się, a jeżeli się przejmujesz, to dziękuję Ci bardzo, niepotrzebnie. Osoby, które brały udział w losowaniu podwójnej gry, całej paczki, no kochani, warunki są jakie warunki były, tak? Nie rozumiem komentarzu, komentarzy typu nie wygrałam albo znowu nie wygrałam. Ja też nie mam szczęścia do konkursów. Udało mi się raptem raz czy dwa razy wygrać. No to tak jak powiedziałam, typu komentarz znowu nie wygrałam. No, no ja też nie wygrywam, dużo osób nie wygrywa i też by chcieli wygrać, no po to się bierze te udziały w konkursach, bo ten łódź nadziei jest, że może a nuż się uda.
Dobra, kochani, tyle co chciałam mniej więcej Wam powiedzieć. Zastanowię się jeszcze nad tym wszystkim, czy, czy będę dalej prowadziła ten kanał, czy po prostu może z niego zrezygnuję. Na razie, jak na dzisiejszy odcinek, mam pełny portfel, zdrapeczkę za trzydzieści złotych. Chciałabym Wam powiedzieć, że tak jak wcześniej wspomniałam, stać mnie na tą zdrapkę było, bo miałam plus w poprzednim odcinku, więc wymieniłam sobie na tą zdrapkę. Dobra, kochani, otwieramy, tak, i drapiemy, zobaczymy, co nam tutaj ten pełny portfel dzisiaj da. Da albo nie da. Właśnie, da albo nie da. To jest tak jak z losowaniem. Uda się albo się nie uda. Wygram albo nie wygram. Także jeśli na drugi raz masz, widzu, do napisania coś niefajnego, daruj sobie. Może trafi cię szczęście następnym razem. Yy, nasze liczby to dwadzieścia trzy, pięć, dziewiętnaście i osiemnaście. I szukamy. Przesunę to tak, bo tutaj światełko odbija na tej drapeczce. Mamy trzydzieści trzy, cztery obok, trzynaście, trójeczka, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa obok, jedenaście, dziesięć, dziewięć, dwadzieścia, dwanaście, dwadzieścia pięć niedaleko, osiem, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, siedemnaście obok. Teraz przejdźmy sobie do kart. A w kartach mamy diament i sztabka, koniczyna i koniczyna. O, mamy wygraną, kochani. Trafiła się wygrana, czyli zdrapeczka nam się chociażby zwróci.
Moneta i diament, sztabka i walizka, drugi rząd, moneta i sztabka, banknot i koniczyna, koniczyna i diament i ostatnia moneta i pierścionek. Przejdźmy teraz do trzech takich samych kwot, a mamy pięć tysięcy, dwieście złotych, trzydzieści złotych, pięć tysięcy, dwieście złotych, dwa miliony, dwa miliony, pięćdziesiąt tysięcy, sto złotych, trzydzieści złotych po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi i pięćset złotych. Także zobaczmy, co nam się tutaj pod tymi kończynkami trafiło. Tak, a nasza wygrana to trzydzieści złotych, więc ta zdrapeczka nam się zwróciła. Bardzo fajnie, cieszę się. Jakby była przegrana, też bym się cieszyła, bo to, tak jak powiedziałam, nie ma nic na siłę, tak? Raz się uda, raz się nie uda. Także kochani, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapeczkę w dół. Subskrybujcie mój kanał. Komentarze jak najbardziej mile widziane. Bardziej te pozytywne niż te negatywne. Myślę, że tych negatywnych już będzie coraz mniej. Ja Wam, kochani, życzę spokojnego dnia, dużo zdróweczka, bo teraz to jest najważniejsze przy tym naszym wirusie. Trzymajcie się, kochani, buziaczki, pa!